No, ale tutaj do osuszania. Tutaj tu sobie osuszasz ten pędzelek.
Była lepsza. To
Tak, teraz
Ja nie wiem. My będziemy
Zalipie
Słynie z malowania kwiatów. Te kwiaty są malowane na różnych budynkach, na domach, na budynkach gospodarczych, na piwnicach, na studniach, na budach dla pieska, na wszystkim tym, na czym można malować. Takich malowanych domów w Zalipiu jest ponad trzydzieści, a osób, które potrafią malować, około osiemdziesiąt, może troszeczkę więcej. Malują nie tylko y, kobiety i dziewczyny, ale malują również chłopcy, młodzi, także nie jest to tylko zajęcie dla kobiet i dziewcząt. Tradycja malowania domów, bo jest to tradycja, sięga przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Początkowo były to bardzo prymitywne kwiaty wykonane wokół pieca i te kwiaty nazywały się packa, a powstały w ten sposób, że kobiety brały pędzel zrobiony z prosa, moczyły w wapnie i uderzały o często zabrudzoną ścianę wokół pieca. I jak uderzyły tym pędzlem o tą brudną ścianę, to powstawała taka biała, nieregularna plama. I tą plamę nazwały packę, packą. Później domalowały kropki, kreski i kółeczka i tak powstał prymitywny, pierwszy prymitywny zalipiański kwiat. Był on prymitywny też dlatego, że narzędzia, jakie używały, też były bardzo prymitywne.
Jeszcze środeczek, a później płateczki wokoło. I taki najprostszy, możecie ze cztery takie kwiatuszki i już macie taki podstawowy kwiatek, taki prosty kwiatek. Albo aster, to też jest taki kwiatek ogródko, w ogródku rosnący. Robimy zamiast okrągłe to takie szpilki, takie właśnie igiełki.
Ona nie stoi.
I właśnie taki jest też ładny. Robimy ze cztery kwiatuszki na jajku, ale nie duże. I ten papier, który macie przed sobą, to osuszamy ten pędzelek.
Także to nam się wszystko.
Najczęściej był to patyczek brzozowy, który kładły na kamieniu, drugim kamieniem uderzały o ten, ale o koniec patyczka, ten patyczek się roztrzępił, rozdwoił tak się na takie drobne y, kawałeczki i tym roztrzępionym patyczkiem malowały na ścianie. Robiły też pędzelki, z, ucinały kawałek włosia ogona końskiego, przywiązywały nicią do patyczka i też był pędzelek. Takimi pędzelkami starsze kobiety malowały bardzo długo.